Bardzo dziękuję, panie przewodniczący, panie dyrektorze, Wysoka Komisjo. Dziękuję za ten obszerny rzeczywiście materiał dotyczący rolnictwa ekologicznego. Troszkę mniej było w nim jednak o tych zielonych zamówieniach publicznych. No, w materiale mamy podanych bardzo dużo działań, które są prowadzone, jeśli chodzi o wsparcie finansowe, o promocję, o edukację. Też te tematy nieraz były przedmiotem obrad naszej komisji. Zresztą całkiem niedawno, gdzie, gdzie właśnie poruszaliśmy kwestię zielonych zamówień publicznych i też tego, jak one są ważne we wspieraniu grup najbardziej potrzebujących, czyli między innymi dzieci w szkołach, pacjentów w szpitalach i tego, jak, jak te zielone zamówienia publiczne, jakim mogą być kołem zamachowym dla rozwoju rolnictwa ekologicznego. Więc rzeczywiście mamy tutaj pakiet informacji o pewnych podejmowanych działaniach, ale to, czego mi brakuje w tej obszernej informacji, to konkrety dotyczące planowanych zmian prawnych. Przyjęliśmy, to było ze dwa lata temu, półtora roku temu, ustawę o rolnictwie ekologicznym, której było daleko do ideału. Też pamiętam bardzo burzliwe tutaj obrady Komisji Rolnictwa poprzedniej kadencji. Było bardzo wiele uwag zgłaszanych przez stronę społeczną, przez przedstawicieli właśnie stowarzyszeń rolników ekologicznych. One nie zostały, nie zostały uwzględnione i tak naprawdę mam wrażenie, że największą barierą dla rozwoju rolnictwa ekologicznego są wciąż te, jest wciąż takie niepewne otoczenie prawne, bo mimo wielu tych programów edukacyjnych, wsparcia doradców, doradców ekologicznych, to ilość tych barier prawnych, takiej papierologii niestety zniechęca do przejścia na, na uprawę ekologiczną, a jak wiemy, musimy to zrobić. W Krajowym Planie Strategicznym jest ten zapisany cel siedem procent do dwa tysiące trzydziestego roku, jak dla mnie mało, mało ambitny, natomiast nie widzę, by bez, jak, bez zmian prawnych była możliwość osiągnięcia nawet tego bardzo niskiego celu siedmiu procent. Czytałam o tych zielonych zamówieniach publicznych i bardzo mi się podoba, że w administracji publicznej będą te kryteria brane pod uwagę. Jednak nie będzie rozwoju rolnictwa ekologicznego i nie będzie, i też nic nie da edukacja, sama edukacja ekologiczna, jeśli te zielone zamówienia publiczne nie będą w samorządach, czyli właśnie w szkołach, w szpitalach, w domach pomocy społecznej, w, w tych wszystkich instytucjach zarządzanych przez samorządy, które potrzebowałyby wsparcia centralnego z budżetu państwa na to, by z lokalnymi rolnikami ekologicznymi takie, takie umowy o zamówienia na dostarczanie ekologicznej żywności podpisywać. Też na, na naszej komisji, gdy, gdy ten temat tak wstępnie omawialiśmy, padło, że tak naprawdę no, dużo większą wartość niż sama informacja czy film o rolnictwie ekologicznym, także wśród najmłodszych, ma po prostu dużo większą wartość, ma po prostu zachęcenie do jedzenia tej żywności ekologicznej poprzez no właśnie podawanie jej w szkołach, w szpitalach. Podawałam przykład tych francuskich samorządów, gdzie, gdzie na przykład bodajże w Strasburgu jest taki zielony koszyk dla przyszłej mamy. Miasto podpisuje umowy z lokalnymi rolnikami ekologicznymi, bo przecież chodzi nam o skrócenie tego łańcucha dostaw, a jednocześnie wsparcie też dla, dla własnych rolników i, i tam po prostu kobiety w ciąży otrzymują taki zielony koszyk ekologicznej żywności i okazało się, że nawet jak już urodzą dziecko, jak już nie otrzymują tego koszyka raz w tygodniu, to same wracają do tych, do tych gospodarstw ekologicznych i tę żywność kupują, więc to jest właśnie nie tylko taka edukacja, powiedzmy abstrakcyjna poprzez publikację, ale poprzez przykład. No i mamy też między innymi Lyon, też tam jest zielony burmistrz, jak i zresztą w, w Strasburgu, i tam z kolei są umowy z lokalnymi rolnikami ekologicznymi na, na dostawy jedzenia do przedszkoli, do żłobków, do szpitali, czyli właśnie do tych osób najmłodszych i do tych osób z problemami zdrowotnymi, które tej ekologicznej żywności najbardziej potrzebują. I już tak przechodząc do pytań, czy planowane są w ministerstwie jakieś zmiany właśnie stricte prawne, nie promocyjne, nie edukacyjne, bo tego widzimy jest dosyć dużo, ale stricte chodzi mi o nowelizację ustawy o rolnictwie ekologicznym i produkcji ekologicznej, a także być może jakichś innych aktów prawnych, które umożliwiłyby wsparcie finansowe dla samorządów na zawieranie tych zielonych zamówień publicznych z lokalnymi rolnikami ekologicznymi. Dziękuję.